Sopockiego Klubu Tenisowego, najstarszej hali w Trójmieście, jak nie w Polsce. Tutaj zaczynały grę sławy takie jak Rafael Nadal. Grają czasami też osobistości takie jak Sebastian Mila, grał Artur Szpilka.
I słuchajcie, co mogę powiedzieć? Dostaliśmy tutaj z Sopockiego Klubu Tenisowego wykładzinę taką kortową, która będzie leżała u nas w muzeum, słuchajcie, ale właśnie tu kolega powiedział, kto po niej stąpał, tak? Kto po niej grał. Słuchajcie, to jest legenda, tak? Stara wykładzina jeszcze pewnie no, sprzed potopowych czasów, bo to tak, więc
Pamięta, tak jest, pamiętam młode lata Rafa Nadala, który dopiero zaczynał swoje początki z tenisem.
tak, dokładnie.
Nikt nie wiedział, że dojdzie aż tak daleko, ale doszedł.
Do sławy, tak.
My się tym chlubimy, my się z tego cieszymy. Zapraszamy wszystkich chętnych do odwiedzania naszej hali. Mamy też korty zewnętrzne na sezon letni, więc
Tak. Typowy PRL. Słuchajcie, i no co najważniejsze, wykładzina będzie leżała w POMie u nas. Więc to jest coś pięknego. Słuchajcie, przyjechaliśmy po to. No i dziękujemy serdecznie.
bardzo proszę, polecam się. Jak coś, zapraszamy, polecamy.
Fajnie. Dzięki bardzo.